Mili Państwo, jedenastego kwietnia słuchacie nas Państwo w Międzynarodowym Dniu Radia, proklamowanym przez UNESCO, które to UNESCO pisze w sieci, że celem Światowego Dnia Radia jest zwrócenie uwagi na znaczenie radia. No, sam też bym tego lepiej nie ujął. No to przypomnijmy kilka radiowych osobliwości z polskiej łączki. W pierwszych latach funkcjonowania radia speaker był gwiazdą na miarę bożyszcz ekranu. Trafiał na okładki kolorowych pisemek, pensjonarki czatowały przed rozgłośnią, by zdobyć autograf. Listonosz przynosił tony korespondencji od wielbicieli. Wtedy speaker nie nazywał się jeszcze speakerem, lecz halonistą, ponieważ raz po raz powtarzał: halo, tu centralna stacja nadawcza Polskiego Radia i rozgłośnie regionalne. A Radio Poznań jest jedną z nich do dziś. Kwiecień w Poznaniu taki sam jak przed laty. Na dowód czytamy Dziennik Poznański, pismo polityczne z kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, a w nim: w wyniku sprzeczki pobił dotkliwie administrator domu przy ulicy Cybińskiej dziewięć lokatorów tegoż domu, małżonków Marię i Stanisława O. Pobitymi musiało zająć się pogotowie. Bronisława Migda z Porąbki zameldowała na policji, że zaczepił ją na dworcu nieznany osobnik, który oświadczywszy, że jedzie do Francji, a więc tam, gdzie i ona, wziął od niej kwit na bagaż oraz siedemdziesiąt złotych na wykupienie biletu. Nieznajomy ulotnił się oczywiście i z bagażem, i z pieniędzmi. Dziś historia każe przypomnieć ważną datę z dziejów Europy, bo to nie kiedy indziej, tylko właśnie jedenastego kwietnia tysiąc osiemset czternastego roku Napoleon abdykuje i zostaje zesłany na śródziemnomorską wyspę Elbę. Niedługo to jednak trwało, bo w rok później były cesarz stamtąd uciekł, wrócił do Paryża, tutaj miał swoje słynne sto dni, jeszcze łudził się, że odzyska dawny splendor i przewagę nad armiami innych państw, ale wtedy właśnie przyszła bitwa pod niewielką miejscowością w dzisiejszej Belgii o nazwie Waterloo. Klęskę poniósł Napoleon sromotną. Abdykował po raz drugi, został zesłany na odległą wyspę Świętej Heleny na południowym Atlantyku, gdzie spędził resztę swoich dni. Zmarł w wieku lat pięćdziesięciu dwóch, prawdopodobnie na raka żołądka, chociaż niektórzy historycy twierdzą, że został otruty. A pod Waterloo pole, na którym rozegrała się bitwa, można oglądać z pamiątkowej wieży, jeżeli wcześniej obejrzy się już zmianę warty w historycznych kostiumach. A kiedy podążał w to historyczne miejsce, podśpiewywał sobie pod nosem Waterloo, da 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 dam. Wielki hołdownik Napoleona, szwoleżer Wiesław Kot.